Nie jesteś tu już mile widziana, powiedział mój brat. Moi rodzice usłyszeli to i nawet nie zareagowali. Wtedy zrozumiałam, że przeszkadzam w tym domu. W środku nocy spakowałam swoje rzeczy i wyszłam, nie budząc nikogo. O świcie zobaczyłam na telefonie piętnaście nieodebranych połączeń. Zanim zaczniemy historię, jeśli lubisz nasz kanał, zasubskrybuj go, aby pomóc nam osiągnąć pięć tysięcy subskrybentów. A teraz zapraszamy do historii z niespodziewanym zakończeniem. Mam na imię Zofia i odkąd pamiętam, zawsze byłam traktowana jak intruz we własnym domu. Mój brat, Aleksander, był dla naszych rodziców dzieckiem idealnym. Silny, pewny siebie, towarzyski wszystkim, czym ja nigdy nie byłam. A ja? Ja byłam tylko tą cichą dziewczyną, tą, która nie powinna się urodzić. Już jako dziecko czułam, że coś jest nie tak. Aleksander dostawał najlepsze prezenty na urodziny, najcieplejsze pochwały na rodzinnych spotkaniach i pełne dumy spojrzenia naszych rodziców. Kiedy przynosiłam dobre oceny ze szkoły, mama tylko mówiła, to przecież oczywiste, że powinnaś się dobrze uczyć. Kiedy Aleksander dostawał przeciętne stopnie, ojciec śmiał się i mówił, że szkoła nie mierzy prawdziwej inteligencji. Zawsze starałam się zasłużyć na ich uznanie. Robiłam wszystko, by mnie zauważyli, by spojrzeli na mnie z tą samą dumą, co na Aleksandra. Ale to nigdy nie wystarczało. Z czasem mój brat zrozumiał, jaką ma nade mną władzę. Upokarzał mnie przy innych, zabierał moje rzeczy i nieustannie robił ze mnie idiotkę. Gdy próbowałam powiedzieć o tym rodzicom, ich odpowiedź była zawsze taka sama. Musisz być silniejsza, Zofia. Przestań robić z siebie ofiarę. Najgorzej było, gdy skończyłam osiemnaście lat. Aleksander zaczął traktować mnie jak obcą osobę w domu, w którym dorastałam. Za każdym razem, gdy wchodziłam do pokoju, wzdychał głośno i wychodził. Gdy brałam coś z kuchni, narzekał, że tylko marnuje rodzinne pieniądze. A tamtego wieczoru wszystko się zmieniło. Siedziałam w salonie, próbując obejrzeć telewizję, gdy Aleksander wszedł i spojrzał na mnie z odrazą. Nie jesteś tu już mile widziana, powiedział lodowatym tonem, bez cienia wahania. Zamarłam. Czekałam, aż rodzice, którzy byli w kuchni, zareagują. Że chociaż na mnie spojrzą, powiedzą cokolwiek, zrobią choć najmniejszy gest w moją obronę. Ale nie. Cisza. Przełknęłam ślinę. W tamtej chwili zrozumiałam, że dla nich moja obecność nigdy nie miała znaczenia. Nie byłam częścią tego domu. Byłam ciężarem, problemem, kimś, kto mógłby zniknąć, a nikt by tego nie zauważył.
Więc właśnie to postanowiłam zrobić. Po tej scenie w salonie siedziałam przez kilka minut, wpatrując się w ekran telewizora, choć tak naprawdę nic nie widziałam. Milczenie moich rodziców bolało bardziej niż słowa Aleksandra. Chciałam krzyczeć, zapytać, dlaczego mnie tak traktują, błagać, żeby mnie zauważyli. Ale coś we mnie pękło. Nie miałam już zamiaru błagać o miejsce, którego nigdy mi nie dali. Powoli wstałam i poszłam do swojego pokoju. Zamknęłam drzwi i stałam w ciemności, wsłuchując się w dźwięki domu. Moi rodzice rozmawiali tak, jakby nic się nie stało. Mój brat śmiał się przez telefon. Ich świat kręcił się dalej bez żadnej zmiany, podczas gdy mój właśnie się rozpadał. Wtedy podjęłam decyzję. Zabiorę swoje rzeczy i wyjdę. Na zawsze. Czekałam, aż wszyscy pójdą spać. Gdy zegar wskazał drugą w nocy, wstałam z łóżka. Serce biło mi mocno. Sięgnęłam po starą torbę i zaczęłam pakować tylko to, co najważniejsze. Kilka ubrań, telefon, garść oszczędzonych złotych i notes, w którym zapisywałam swoje myśli od dzieciństwa. Spojrzałam na pokój po raz ostatni. Nigdy nie był dla mnie schronieniem, ale był jedynym miejscem, jakie znałam. Wzięłam głęboki oddech, ostrożnie otworzyłam drzwi i ruszyłam w stronę wyjścia lekkimi krokami, jak cień w tym domu. Kiedy dotknęłam klamki, zawahałam się na sekundę. A jeśli popełniam błąd? A jeśli coś się jeszcze zmieni? Ale wtedy przypomniałam sobie zimne spojrzenie mojego brata. Milczenie moich rodziców. Nie było tam dla mnie nic. Przekręciłam klamkę i wyszłam. Na zewnątrz było zimno i pusto. Ostry wiatr uderzył mnie w twarz, zmuszając do otulenia się cienką kurtką. Nie miałam planu. Nie wiedziałam, dokąd pójdę. Wiedziałam tylko, że nie mogę tam zostać. Zaczęłam iść. Bez celu, bez kierunku. Po prostu odchodziłam od miejsca, które nigdy nie było moim domem. Mroźna noc smagała moje ciało, gdy wędrowałam bez celu pustymi ulicami Warszawy. Moje dłonie drżały, choć nie wiedziałam, czy to z zimna, czy ze strachu przed tym, co mnie czeka. Dokąd miałam pójść? Co teraz zrobię? Wyciągnęłam telefon i zobaczyłam, że bateria ma tylko dwadzieścia procent. Bez miejsca, do którego mogłabym się udać, i bez wystarczającej ilości pieniędzy na hotel, pozostała mi tylko jedna opcja – znaleźć całodobową kawiarnię i przeczekać do rana. Po prawie godzinie marszu natrafiłam na niewielką, otwartą kawiarnię. Weszłam do środka i usiadłam w kącie, ściskając plecak jak tarczę ochronną. Zamówiłam gorącą herbatę, próbując ogrzać zarówno ciało, jak i duszę. Wokół mnie kilka osób w milczeniu popijało kawę, ich twarze zmęczone, jakby również toczyli własne bitwy. Podmuchiwałam parujący napój i patrzyłam przez okno.
Miasto powoli budziło się do życia. Było dziwne myśleć, że jeszcze kilka godzin temu miałam dom, dach nad głową. Teraz wszystko wydawało się niepewne. Gdy kawiarnia zaczęła się zapełniać, zdałam sobie sprawę, że muszę znaleźć miejsce, w którym mogłabym zostać. Przeszukałam grupy internetowe i natrafiłam na ogłoszenie o wynajmie małego pokoju w oddalonej dzielnicy. Cena była niska, a właścicielka wydawała się skłonna zaakceptować płatność z góry tylko za tydzień. Wzięłam głęboki oddech i wybrałam numer z ogłoszenia. Po chwili w słuchawce odezwał się kobiecy głos. Halo? Cześć. Mam na imię Zofia. Widziałam pani ogłoszenie o wynajmie pokoju. Czy jest jeszcze dostępny? Tak, nadal jest. Możesz przyjechać zobaczyć go teraz? Tak, mogę, odpowiedziałam bez wahania. Zanotowałam adres i ruszyłam w drogę. Budynek był skromny, ale wyglądał na bezpieczny. Drzwi otworzyła kobieta o imieniu Irena, która powitała mnie ciepłym uśmiechem. Jesteś sama? Zapytała, zapewne zauważając mój plecak mocno przyciśnięty do ciała. Tak. Skinęła głową i zaprowadziła mnie do pokoju. Był mały, z materancem na podłodze i oknem wychodzącym na podwórze. Niewiele, ale w tamtej chwili wydawał mi się pałacem. Jeśli chcesz, możesz zostać już dziś. Chcę, powiedziałam szybko, podając jej pieniądze za pierwszy tydzień. Tej nocy położyłam się na cienkim materaku, czując ciężar rzeczywistości. Wyszłam z domu, ale co teraz? Czy naprawdę uda mi się zacząć od nowa? Zamknęłam oczy i próbowałam zasnąć. Ale gdzieś w głębi duszy czułam, że moja historia z rodziną jeszcze się nie skończyła. Natarczywy dźwięk telefonu wyrwał mnie ze snu. Pokój tonął w ciemności, a ja potrzebowałam kilku sekund, by przypomnieć sobie, gdzie jestem. Cienki materac pod moim ciałem, gołe ściany, zapach starego drewna. Nie byłam już w domu moich rodziców. Przetarłam oczy i sięgnęłam po telefon leżący obok plecaka. Gdy ekran się rozświetlił, serce zaczęło mi bić mocniej. Piętnaście nieodebranych połączeń. Wszystkie z numeru domu moich rodziców. Poczułam ścisk w gardle. Dlaczego do mnie dzwonili? Przez całe życie byłam ignorowana, traktowana jak ciężar, a teraz nagle desperacko chcieli się ze mną skontaktować. Moim pierwszym odruchem było wyłączenie telefonu i udawanie, że niczego nie widziałam. Ale ciekawość była silniejsza. Coś musiało się stać. Kilka sekund później telefon znów zawibrował. Mama. Wzięłam głęboki oddech i odebrałam. Halo?
Mój głos zabrzmiał niepewnie. Po drugiej stronie usłyszałam tylko ciężki oddech. A potem cichy szloch. Zofia, głos mojej matki drżał, brzmiał inaczej niż kiedykolwiek wcześniej. Gdzie jesteś? Zamilkłam. Nigdy wcześniej mnie o to nie zapytała. Nigdy jej nie obchodziło, gdzie jestem. Dlaczego do mnie dzwonisz? Zapytałam chłodno. Usłyszałam kolejny szloch, zanim odpowiedziała. Aleksander. Stało się coś strasznego. Zimny dreszcz przeszedł mi po plecach. Co się stało? On, zawahała się. Został aresztowany. Piorunujące uderzenie szoku przeszło przez moje ciało. Aleksander? Aresztowany? Za co? Po drugiej stronie zapadła cisza, a potem usłyszałam ciche przełknięcie śliny. Oszustwo. Kradzież. Policja przyszła nad ranem. Ukradł pieniądze z firmy, w której pracował. Moja głowa pulsowała od natłoku myśli. Mój brat, złote dziecko, duma rodziny, złodziej? Tata jest załamany, dodała szeptem. Potrzebujemy cię tutaj. Potrzebujemy twojej pomocy. Ironia tej sytuacji uderzyła mnie jak cios w żołądek. Przez lata byłam dla nich nikim. Przez lata traktowali mnie jak cień. A teraz, gdy ich idealny syn się skompromitował, nagle stałam się ważna? Milczałam przez długą chwilę. A potem odpowiedziałam spokojnym głosem. Przykro mi, mamo. Ale teraz mam własne życie. I się rozłączyłam. Po raz pierwszy byłam wolna. I nie było już odwrotu. Po rozłączeniu się patrzyłam na ekran telefonu, oddychając nierówno. Moja matka nigdy wcześniej nie zadzwoniła do mnie w ten sposób. Nigdy nie prosiła o moją pomoc. Nigdy nie pokazała, że mnie potrzebuje. Ale teraz, gdy Aleksander siedział w więzieniu, ja byłam ich jedyną opcją. Położyłam się z powrotem na cienki materac, wpatrując się w sufit. W moim wnętrzu kłębiły się emocje, ścierały się ze sobą jak fale podczas sztormu. Całe życie byłam dla nich niewidzialna. Traktowali mnie jak cień, ciężar, kogoś, kogo obecność nic nie znaczyła. A teraz, nagle mnie potrzebowali? Zamknęłam oczy i pozwoliłam sobie poczuć wszystko: złość, smutek, satysfakcję. Nie byłam im nic winna. Ale jakaś część mnie chciała to zobaczyć na własne oczy. Dwa dni później zebrałam się na odwagę i poszłam na komisariat. Nie po to, by pomóc. Chciałam tylko upewnić się, że Aleksander naprawdę płaci za swoje czyny. Gdy dotarłam na miejsce, zobaczyłam matkę stojącą przed budynkiem. Jej oczy były czerwone i opuchnięte od płaczu. Kiedy mnie zauważyła, zamarła. Zofia, wyszeptała z zaskoczeniem.
Zatrzymałam się kilka kroków od niej. Nie przytuliłam jej. Nie pobiegłam, by ją pocieszyć. Po prostu czekałam. Przełknęła ślinę, jakby nie wiedziała, co opowiedzieć. W końcu szepnęła. On zawsze był arogancki, prawda? Zawsze myślał, że może robić, co chce, bez konsekwencji. Po raz pierwszy mówiła o Aleksandrze bez dumy w głosie. Co dokładnie zrobił? Zapytałam, krzyżując ramiona. Westchnęła i przetarła zmęczoną twarz. Kradł pieniądze z firmy, fałszował dokumenty, oszukiwał klientów. Na początku myśleli, że to pomyłka, ale potem odkryli, że robił to od lat. Kiedy go namierzyli, próbował uciec. Ale policja go dopadła. Po raz pierwszy moja matka wyglądała na bezradną. Twój ojciec jest chory. To wszystko niszczy go. Stałam w milczeniu, słuchając jej słów, ale nie czułam współczucia. Ile razy pragnęłam, żeby spojrzała mi w oczy i zobaczyła mój ból? Ile razy czekałam na choć jeden gest miłości? Teraz było za późno. Przykro mi z waszego powodu, powiedziałam spokojnym, twardym głosem. Ale ja już nie należę do tej rodziny. Oczy mojej matki rozszerzyły się ze zdziwienia. Zofia, proszę, potrzebujemy cię. Nie. Przerwałam jej bez wahania. Potrzebowaliście mnie wtedy, kiedy jeszcze mieszkałam w tamtym domu. Ale wtedy wybraliście, żeby mnie ignorować. Teraz ja wybieram, żeby iść dalej. Zapadła ciężka cisza. Matka chciała coś jeszcze powiedzieć, ale ja już odchodziłam. Gdy szłam przez zimne, szare ulice, poczułam, że coś we mnie się uwalnia. Po raz pierwszy nie dźwigałam już ciężaru tej rodziny na swoich plecach. Byłam wolna. I to była najlepsza zemsta, jaką mogłam mieć.